W zakresie takiej istotnej w mojej ocenie zmiany dotyczącej treści statutu szkoły dla odmiany, artykuł dziewięćdziesiąt osiem, w którym określa się organizację, czyli w treści statutu szkoły określa się organizację żywienia w przypadku szkoły podstawowej oraz szkoły artystycznej realizującej kształcenie ogólne w zakresie szkoły podstawowej. Organizację żywienia, o której mowa w artykule sto sześć a ustawy Prawo oświatowe. A artykuł sto sześć a z kolei wskazuje, że szkoła podstawowa z wyjątkiem szkoły podstawowej dla dorosłych oraz szkoła artystyczna, która realizuje kształcenie ogólne właśnie w zakresie szkoły podstawowej, zapewnia, czyli tu ustawodawca nie pozostawia Państwu wyboru, tylko zapewnia, wprost wskazuje, zapewnia uczniom jeden gorący posiłek w ciągu dnia i co ważne, stwarza im możliwość jego spożycia w czasie pobytu w szkole. Nie oznacza to od razu konieczności oczywiście organizacji stołówki szkolnej, ale stworzenie możliwości spożycia tego, tego jednego gorącego posiłku w szkole. Zwracam uwagę na ustęp drugi. Korzystanie z posiłku oczywiście jest dobrowolne i odpłatne, ale szkoła ma obowiązek zapewnić uczniom jeden gorący posiłek w ciągu dnia. Proszę zwrócić na to uwagę i proszę zwrócić na to uwagę, proszę zwrócić uwagę, że artykuł dziewięćdziesiąt osiem nakazuje określenie tej, tejże organizacji żywienia wprost w treści statutu szkoły. Jeśli chodzi o drugą istotną zmianę, artykuł sto dwadzieścia pięć a, zawieszenie zajęć. I można by było powiedzieć, mm, cóż, sto dwadzieścia pięć a określa tylko zawieszenie zajęć, zatem właściwie zostały to przepisy przeniesione z rozporządzenia dotyczącego bezpieczeństwa. Te przepisy, pamiętacie Państwo, na których opieraliśmy się w, w całym tym czasie, można by to powiedzieć ogólnie covidowym. Już raz o tym mówiłam i wskazuję raz jeszcze, dobrze, że przepisy wprowadzone zostały do treści ustawy, ponieważ zawieszenie zajęć zasadniczo ogranicza prawa, prawo do nauki, a wszystkie, wszystkie tego typu ograniczenia, które ograniczają prawa za, zawarte, prawo obywatelskie zawarte w treści konstytucji, powinny być regulowane treścią ustawy, a zatem zasadnie one zostały przeniesione do treści ustawy, ale w ustępie siódmym ustawodawca nam wskazuje, że skoro tak, to statut przedszkola, przedszkola, żebyście Państwo nie pomijali tego, szkoły i placówki, a w przypadku innej formy wychowania przedszkolnego nawet, która jest prowadzona przez osobę prawną, nie będącą jednostką, jednostką samorządu terytorialnego albo osobę fizyczną, w przypadku właśnie nie statut wówczas, tylko organizacja wychowania przedszkolnego, czyli to Ten, ta norma będzie miała zastosowanie i do przedszkoli, i do szkół, i do i do placówek, i do innych form wychowania przedszkolnego, określacie Państwo w swoich dokumentach statutowych organizację zajęć z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość, właśnie o których mowa w treści ustępu drugiego. I co ustawodawca nam wskazuje? W tym technologie informacyjno-komunikacyjne, które są wykorzystywane przez nauczycieli do realizacji tych zajęć, sposób przekazywania uczniom materiałów niezbędnych do realizacji zajęć, warunki bezpiecznego uczestnictwa uczniów w tych zajęciach w odniesieniu do czego? Do ustalonych, uwaga tutaj znowu, w danym przedszkolu, w danej innej formie wychowania przedszkolnego, szkole lub placówce, technologii, którymi się Państwo będziecie posługiwali w celu realizowania tych zajęć, technologii informacyjno-komunikacyjnych, czyli w jaki sposób informujecie, w jaki sposób się komunikujecie, komunikujecie się wzajemnie w czasie, gdyby ewentualnie nastąpiło zawieszenie prowadzenia zajęć. Proszę pamiętać, że to zawieszenie prowadzenia zajęć to nie wyłącznie w kowid zie, ale na pewno albo z dużym prawdopodobieństwem większość z pa-, z Państwa spotkała się z taką sytuacją, szczególnie w mniejszych jednostkach oświatowych, kiedy nagle wszyscy nauczyciele przynoszą zwolnienie, nie macie Państwo kadry, nie macie Państwo możliwości prowadzenia zajęć, no wówczas też to zawieszenie, te przepisy dotyczące zawieszenia znajdą zastosowanie. Albo na przykład zdarzy się jakaś nieoczekiwana sytuacja, jakiś wypadek, jakiś, em, em, jakaś, jakiś, jakieś zdarzenie, czy to budowlane, czy to, czy to zalanie, czy, czy, czy brak wody, czy brak energii elektrycznej, co bezwzględnie niestety może nas dotknąć, co uniemożliwi Państwu prowadzenie zajęć w trybie normalnym, że tak powiem, stacjonarnym, no to wówczas też te przepisy znajdą zastosowanie, a skoro znajdą zastosowanie, no to w statucie należy, należy określić, w jaki sposób będziecie Państwo prowadzili te zajęcia w sposób zdalny, z określeniem kilku, kilku elementów, tak? No i tutaj ustawodawca nam wskazuje, że również mając na uwadze sposób łączenia przemiennego kształcenia z użyciem monitorów ekranowych i bez ich użycia. W zakresie szkół dodatkowo zwracam Państwu uwagę, dla tych z Państwa, którzy jesteście organami prowadzącymi szkoły albo dyrektorami w tychże szkołach, że statut szkoły określa również sposób potwierdzenia uczestnictwa uczniów w zajęciach realizowanych z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość, uwzględniając konieczność poszanowania sfery prywatności ucznia oraz warunki techniczne i oprogramowanie sprzętu służącego do nauki. I teraz mm, zatrzymamy się tutaj na sekundkę, ponieważ przepis wskazuje na statut szkoły, ale Państwo, jako że korzystacie z dotacji oświatowej, jako że różnie jest z jednostkami, z organami kontrolującymi, to tutaj zwracam też Państwu uwagę, że może warto byłoby się zastanowić, czy by nie wprowadzić i w przedszkolu, prawda, i w innej formie prowadzenia, w innej formie um, jakichś zasad, które określałyby sposób potwierdzenia może nie uczestnictwa uczniów w zajęciach, ale odebrania na przykład przez rodziców takich materiałów, żeby nie było zarzutu, że na przykład w jakimś tam czasie czy okresie dany uczeń, że nie ma dowodu, że dany uczeń korzystał z edukacji w Państwa jednostce oświatowej. Ustawodawca nakazuje zatem zamieszczenie w treści statutu postanowień, które odnoszą się do trybu i sposobu prowadzenia zajęć z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość. W treści ustępu siódmego nie precyzuje nam jednak, prawda, zwróćcie Państwo uwagę, czy zasady te winny być określone precyzyjnie, czyli taki regulamin prowadzenia kształcenia zdalnego, czy też określone ogólnie, no właśnie z odesłaniem do innych aktów, choćby regulaminów, takich aktów pozastatutowych. Wydaje się, że zdecydowanie lepszym rozwiązaniem, mając na uwadze formę dokonywania zmian w statucie, a poza tym różnego rodzaju zaskoczenia, które mogą Państwa spotkać, lepszym rozwiązaniem jest właśnie określenie raczej ogólnie w treści statutu, a szczegółowych, szczegółowego sposobu prowadzenia tego kształcenia zdalnego właśnie w innych dokumentach. Jednak to będzie zależne od okoliczności, które, od sposobu funkcjonowania każdej jednostki oświatowej. Możecie Państwo zatem albo precyzyjnie opisać te zasady w samej treści statutu, albo wskazać je ogólnie i doprecyzować w innych aktach ze wskazaniem, w jakich okolicznościach jednak w treści statutu taki tryb kształcenia znajdzie zastosowanie, żeby rodzice czy uczniowie mogli to wiedzieć i już to znać z treści samego statutu. Oraz który z organów przedszkola jest właściwy do zapewnienia takiego kształcenia, to sobie też określacie Państwo w treści statutu, od którego dnia zawieszenia zajęć szkoła czy przedszkole ma obowiązek wprowadzić to kształcenie zdalne, no i w jakim celu owe kształcenie się wprowadza, pamiętając, że ustawodawca nakazuje wprowadzenie czy prowadzenie kształcenia zdalnego po pierwsze w celu umożliwienia realizacji podstawy programowej, czyli żeby ona była realizowana, więc może Państwo będziecie mieli inne rozwiązanie, szczególnie jeśli to będzie krótki, krótki czas. Po drugie, w celu monitorowania postępów edukacyjnych dzieci, czyli kształcimy, czyli to jest to, o czym od samego początku rozmawialiśmy z Państwem w momencie pierwszego takiego covidowego zawieszenia, żebyście Państwo realizowali podstawę programową i monitorowali w sposób realizowania tej podstawy, pamiętając, że uczniowie samodzielnie nie mogą opracowywać sobie nowości programowej.
Zatem kształcenie zdalne należy tak zorganizować, aby organy jednostki oświatowej miały możliwość realizowania tych celów, a zatem Państwo jako organy prowadzące, które wprowadzacie zmiany do treści swoich statutów bezwzględnie, bo w przypadku placówek niesamorządowych to organ prowadzący wprowadza tę zmianę bez żadnych dodatkowych tam aneksów, aktów rad pedagogicznych i tak dalej. Organ prowadzący po prostu wprowadza zmiany i te zmiany obowiązują od daty, w której tenże je wprowadził. Oczywiście w trakcie jutrzejszego szkolenia omówimy sobie z Państwem bardzo szczegółowo zapisy w treści Państwa statutów, również i w tym zakresie wskażemy nawet takie proponowane zapisy, naszym zdaniem takie, które, które, które byłyby czy są wystarczające do spełnienia warunków tegoż przepisu. Jeśli w treści swojego statutu, to tyle jeśli chodzi o zasady kształcenia zdalnego, jeśli w treści swojego statutu zawarliście Państwo szczegółowe zasady rekrutacji, a tutaj odnoszę to szczególnie do tych z Państwa, którzy prowadzicie przedszkola publiczne prowadzone przez osobę inną niż samorząd, gdzie ten obowiązek jakby istnieje wprost, to proszę pamiętać, że zmieniły się również terminy na wystąpienie rodziców z wnioskiem o sporządzenie uzasadnienia w przypadku odmowy przyjęcia dziecka do danego przedszkola, czy szkoły, czy oddziału przedszkolnego. I, i w związku z tym uprzednio termin ten wynosił siedem dni, obecnie wynosi on trzy dni, ale jednocześnie uprzednio uzasadnienie na taki wniosek sporządzane było przez dyrektora w terminie pięciu dni. Teraz sporządza się je również w terminie takim krótszym, trzydniowym, ale jednocześnie rodzic miał siedem dni na sporządzenie odwołania od rozstrzygnięcia takiej komisji rekrutacyjnej od dnia otrzymania takiego uzasadnienia, ale obecnie ten termin też skrócono do trzech dni. I w takim też trzydniowym terminie dyrektor przedszkola czy szkoły rozpoznaje, rozpatruje odwołanie od rozstrzygnięcia takiej komisji rekrutacyjnej. I tutaj zwracam Państwu uwagę, że te czynności, a to w oparciu o treść artykułu sto trzydzieści ustęp sześć a, również no, no, nowego przepisu wprowadzonego do ustawy Prawo oświatowe, mogą się odbywać, czy mogą być podejmowane za, za pomocą środków komunikacji elektronicznej, w rozumieniu oczywiście artykułu dwa punkt pięć ustawy o świadczeniu usług drogą elektroniczną, ale jeśli tak ma być, to również ta kwestia powinna być umieszczona, zamieszczona w treści statutu, żeby rodzic wiedział, w jaki sposób, jaką formą, w jakiej, w jakiej formie może się komunikować. Treść podjętej w tej sposób czynności powinna być utrwalona jednakowoż w formie odpowiednio protokołu, notatki, adnotacji lub w inny sposób A decyzję w tej sprawie, czy to będzie odbywało się w sposób elektroniczny, czy też nie, będzie podejmował organ, organ prowadzący. Tradycyjnie oczywiście zajrzą sobie, drodzy Państwo, do Państwa pytań. Witam Państwa bardzo serdecznie raz, raz jeszcze. Dziękuję Pani Violetto, to bardzo miłe. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry Państwu. Dobrze, dobrze, dobrze. Czy są jakieś, czy są do mnie jakieś pytania? Zobaczymy. Jeśli czas pozwoli, proszę o informację, kiedy powinien nastąpić wzrost kwoty dotacji. No, teraz, drodzy Państwo, liczymy, my właściwie tak z mecenasem Łuczakiem, analizując sobie te wszystkie zmiany, które zostały wprowadzone, kolejna zmiana to powinien być oczywiście październik, czyli zobaczycie to Państwo w listopadzie tak naprawdę. Jeśli nauczyciele będą na L cztery, to przecież nie świadczą pracy i nie będą prowadzić e, zajęć e, na odległość. Pani Jolu, rzeczywiście trafna, trafne spostrzeżenie, ale przepisy, które, o których, e, o których mówiliśmy, o nie o prowadzeniu zajęć na odległość, e, ale o zawieszeniu funkcjonowania jednostki oświatowej, no, znajdują się w akcie ustawowym i na tej podstawie będziecie Państwo zawieszali. Czy będą prowadzili zajęcia zdalne na, na odległość, czy nie, to będzie zależało od okoliczności, ale będą zawieszone zajęcia w szkole, co oznacza, czy w, czy w przedszkolu, a zawieszenie zajęć, co będzie oznaczało dla rodziców? No prawo do świadczenia, e, prawda? Jeśli nie, zawieszy, nie zawiesimy tych zajęć w formie, którą nam nakazuje ustawodawca, rodzice nie będą mieli prawa do e, świadczenia. Będzie to nagranie dostępne do późniejszego obejrzenia. Tak, wszystkie te nasze spotkania na żywo, które się odbywają w tej formie, w jakiej jesteśmy, one są wszystkie do odtworzenia na żywo i możecie je Państwo znaleźć na profilu kancelarii, na tym profilu, na którym, na którym Państwo jesteście, Kancelaria Adwokacka, Adwokat Beata Patoleta. Wszystkie, wszystkie absolutnie od samego początku są, do tych początkowych to nawet, a powiem Państwu, czasem um, żenująco mnie się wraca, bo rzeczywiście forma, czas, czas mówienia do Państwa powoduje, że, że, że zdaje się, robię to, robię to w, w, w sposób dla Państwa coraz bardziej czytelny, czyli jakby wszyscy się uczymy, no całe życie się uczymy. Zmiany w statucie odnośnie nauczania zdalnego mają się pojawić od pierwszego września. Dokładnie tak, one mają obowiązywać od pierwszego września roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pamiętajcie Państwo, że jeśli chodzi o statut, no to jakie są Państwa obowiązki? No macie Państwo termin czternastu dni na to, żeby taki zmieniony statut przekazać organowi rejestrującemu, czyli mówiąc wprost wójtowi, burmistrzowi czy prezydentowi miasta, na terenie którego macie Państwo zarejestrowaną jednostkę oświatową, ale też przypominam, że przepis ten pozostaje trochę bez sankcji, tak? Więc, więc na to zwracam Państwu uwagę. Dobrze. Dzień dobry, witam serdecznie również Pani Marto, dzień dobry.
Bardzo dziękuję Pani Jodża. Ja mam pytanie, czy można szkolenie zrobić wyłącznie dla osób prowadzących przedszkole niepubliczne? Szkolenia są dość długie, czas nas goni, mnóstwo mamy pracy, chętnie byśmy, bym odświeżyła wiedzę oraz pogłębiła nowości, ale tylko odnośnie przedszkola niepublicznego. No to jutrzejsze przedszkolom niepublicznym jest dedykowane, natomiast te, jeśli jak, jak mówimy sobie o szkoleniach dotyczących kontroli, to one w, taki samym, w takim samym zakresie będą się odnosiły i do szkół, i do przedszkoli. Te szkolenia, które organizujemy dla Państwa z rozliczenia dotacji na kształcenie specjalne, one będą, one są wtedy, one są wówczas organizowane dla Państwa i dla przedszkoli, i dla szkół, dlatego że szkoły w tym zakresie mają inne przepisy. W pozostałym zakresie normy ustawy o finansowaniu zadań oświatowych są tożsame dla Państwa. Czy informacja o tym, że nauczanie indywidualne też może być online, powinna być również w statucie, czy może być w regulaminie? Nie, nie wskazał ustawodawca konieczności i obowiązku zamieszczenia takiej informacji w treści, w treści statutu. Więc samą formę możecie Państwo sobie określić w regulaminie. Czy koniecznie zmiany jako aneks do statutu, pyta Pani Zosia. Otóż niekoniecznie. Znaczy, ja uważam, że wprowadzanie aneksów do statutu jest trudniejsze do odczytania dla ich odbiorcy. W związku z tym w mojej ocenie zdecydowanie lepszą formą jest wprowadzenie statutu, który obowiązuje od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, co oznacza, że te poprzednie statuty przestają obowiązywać, w związku z czym nie ma konieczności, nie ma obowiązku wprowadzenia aneksów i wskazywania, a zmienia się ten, ta, ten, te, ta norma, norma, ten przepis, ten paragraf i tak dalej, i tak dalej. Nowy statut obowiązuje od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego, nie ma konieczności wprowadzenia aneksów. Dobrze. E, możemy dostarczyć do czternastego września, jeśli dobrze rozumiem. Tak, Pani Judyta, w tym zakresie dokładnie o tym, o tym do Państwa mówię. Nie, do kuratorium nie, przekazać, nie przekazujecie Państwo statutu zmienionego, przekazujecie tylko do organu rejestrującego. Dobrze. Jak, czyli do wójta, burmistrza bądź prezydenta miasta, czyli tak naprawdę najprościej mówiąc do Państwa Wydziału Oświaty. Jak wygląda sytuacja z pensum dla specjalistów niepublicznych? W cały pensum nie obowiązuje Państwa ten przepis, ale tak jak wskazywałam w mojej ocenie dwadzieścia dwie godziny, to jest dla Państwa ten obowiązek zatrudnienia w rozumieniu jednego etatu, czy etat, a, a my tutaj traktujemy ten etat raczej jako jednostkę przeliczeniową. Poruszymy to z Państwem jeszcze, jak otrzymamy odpowiedź z Ministerstwa Edukacji i Nauki, o którą w trybie interpretacji wystąpiliśmy. Będziemy sobie z Państwem na ten temat, czy będę ja z Państwem na ten temat rozmawiała. Mam nadzieję, że nastąpi to niebawem. No, statut placówki niepublicznej zatwierdza oczywiście tylko osoba prowadząca, tylko organ prowadzący. To jest właściwie jedna z podstawowych kompetencji organu prowadzącego. Jak Państwo sobie określacie kompetencje w statucie, to zawsze wskazujecie, że co naczelną rzeczą, którą robi organ prowadzący, to jest To jest wprowadzanie statutu i wprowadzenie zmian do tego statutu, w związku z czym nie ma konieczności tutaj ani angażowania Rady Pedagogicznej, ani innych organów, chyba że znowu co innego wynika z treści Państwa statutu, ale i w tym zakresie możecie Państwo ten statut na przykład przy tej okazji zmienić. Tak, będziemy jutro omawiać po kolei wszystkie zmiany w statucie, które powinny być naniesione od pierwszego września w statucie przedszkola publicznego i niepublicznego, przy czym prowadzonego przez osobę inną niż samorząd, ponieważ jest to szkolenie dedykowane tylko dla osób, które prowadzą jednostki oświatowe inne niż samorząd. Proszę powiedzieć, pyta Pani Joanna, czy zmiany w statucie odnośnie nauczania zdalnego lepiej wprowadzić w osobnym nowym rozdziale, czy dopisywać zmiany do poszczególnych rozdziałów? I jak Państwu wygodniej tak naprawdę, bo to nie jest duży element w zakresie organizacji. Myślę, że tam w odrębnej jednostce redakcyjnej mogłyby się e, zmieścić. E, Czy wcześniejsze statuty, jeśli nie były dostarczone, czy teraz je dostarczyć? Możecie Państwo to zrobić. Tak, ja też Pani Judyto czekam, przyznam Pani szczerze, na dokładną informację o zatrudnieniu nauczycieli specjalistów. Ja opieram się na tym, w jaki sposób ja interpretuję przepisy prawa, w jaki sposób my będziemy przekonywali ewentualnie sądy czy inne organy do, do takiej interpretacji, jak zapisał to ustawodawca i jak my to czytamy. Chcielibyśmy, żeby to było też oczywiście spójne z tym, co wskazuje ustawodawca, ale zwróćcie Państwo uwagę, tak krótka dygresja, ponieważ um, um, przedłużam, um, przedłużam, przedłużam to spotkanie, nie chcę, żebyście Państwo um, tutaj zbyt dużo czasu musieli poświęcić na to spotkanie ze mną, ale jakby zwracam Państwu uwagę na taką, na taką okoliczność. Otóż skoro pensum dla placówek niesamorządowych, samorządowych, przepraszam, dla nauczyciela specjalisty wynosi dwadzieścia dwie godziny. Skoro norma ta, zgodnie z wolą ustawodawcy, nie obowiązuje jednostek niesamorządowych, skoro ustawodawca wprowadza owe pensum i wskazuje, wylicza limity jednostek etatowych i mówi, że no to jeśli ty masz sto, no to musisz mieć dwadzieścia dwie godziny danego specjalisty, w dużym uproszczeniu do Państwa mówię, to nie może jednocześnie ustawodawca do Państwa mówić, wiedząc, że Państwo nie macie zastosowania karty nauczyciela i wiedząc, że Państwo zatrudniacie na podstawie kodeksu pracy, że u Państwa ten specjalista w jednostce oświatowej musi sprawować swoje zadania przez czterdzieści godzin. Byłaby to niekonsekwencja, byłaby to nierówność, nierówność w rozumieniu konstytucji. Nie wydaje mi się, żeby ustawodawca na to, na taką nierówność się zdecydował, no bo przeciwnie przepis wprost już na tym etapie byłby się nadawał do zaskarżenia do Trybunału Konstytucyjnego. Dlatego uważam, że te dwadzieścia dwie godziny, na które wskazuje ustawodawca, to jest, to jest to, na czym powinniśmy się, powinniśmy się opierać i rozumienie, konstrukcja, może w ten sposób, konstrukcja przepisu w mojej ocenie na to pozwala.
Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Z częścią z Państwa zobaczymy się oczywiście jutro o siedemnastej w trakcie szkolenia. Porozmawiamy sobie szeroko. Nie wątpię, że temat specjalistów, mimo że może nie bezpośrednio wprost, to pewnie, pewnie jutro się poruszy, bo, bo, bo sobie dyskutujemy, bo Państwo macie szereg fajnych, trafnych argumentów w tym zakresie. Ale, ale przede wszystkim przedmiotem naszego jutrzejszego spotkania to oczywiście będzie dokumentacja, ta dokumentacja, która jest potrzebna, niepotrzebna, statuty, zmiany i tak dalej. I oczywiście omówienie form prowadzenia, czyli spółki, czy spółka, czy zmienić, jak zmienić, kiedy zmienić, jaki termin, jak chcę zbyć jednostkę oświatową, w jakiej formie ją zbyć, a jak chcę nabyć, to też w jakiej formie, tak? Czyli o tym wszystkim, o tym wszystkim jutro. W czwartek mecenas Stułka o podatkach. Ciekawe, istotne i istotne w zakresie oczywiście Państwa finansów, a później trzydziestego kontrole i, i sposoby wydatkowania. Serdeczności dla Państwa. Pozdrawiam.